Poranne pytania Radia Olsztyn. Przy mikrofonie Marek Lewiński. Dzień dobry, kłaniam się. Witam naszego gościa. Jest nim dziś doktor nauk medycznych Krzysztof Dowgierd, ordynator i kierownik Centrum Wad Twarzoczaszki ze Szpitala Dziecięcego w Olsztynie. Dzień dobry, kłaniam się.
Dzień, dzień dobry, witam serdecznie.
Zaprosiliśmy pana doktora, bo jutro bardzo ważne wydarzenie właśnie w waszym centrum, bardzo ważna operacja. Proszę o niej powiedzieć kilka słów, bo ja nie podejmę się opisu.
W dniu jutrzejszym będziemy przeprowadzać pierwszą na terenie naszego tutaj regionu rekonstrukcję ucha całkowitą małżowiny usznej u dziecka, które po prostu nie ma tej małżowiny. Jest to zespół Goldenhara. Dziecko się urodziło bez ucha środkowego, bez małżowiny usznej. No jest to wynik naszej długoletniej, długoletniego przygotowywania się do kolejnych etapów i do kolejnych wielospecjalistycznych leczeń i opieki nad dziećmi.
Jedenastoletni chłopiec zostanie położony na stole operacyjnym i wy będziecie mu grzebać w uchu po to, żeby mu pomóc. I co wy tam dokładnie w tym uchu zrobicie?
Znaczy nie będziemy grzebać w uchu, tylko będziemy grzebać raczej w klatce piersiowej, ponieważ będziemy pobierać żebro, część chrzęstną z żeber i jak Leonardo da Vinci, nasz chirurg plastyk będzie rzeźbił z tych chrząstek małżowinę uszną, którą następnie wprowadzimy w pod skórę, w, jako pła, podpłat skórno-mięśniowy na, na czaszkę w miejscu tam, gdzie powinna być ta małżowina uszna.
Ach! Czyli jeszcze raz słuchaczom wytłumaczmy. Wy otworzycie mu klatkę piersiową, zajrzycie do żebra, wyciągniecie tam chrząstkę z tego żebra i ją przeniesiecie do ucha.
Dokładnie.
Niesamowite. I co w tym uchu później się zadzieje?
Dokładnie. Znaczy będzie po prostu miał małżowinę uszną, nie będzie zdeformowany, nie będzie prawdopodobnie wykluczany, nie będzie piętnowany, będzie mógł wyglądać, przynajmniej przypominać prawidłową twarz i prawidłową, prawidłową budowę małżowiny usznej, więc
Jeżeli ten chłopiec nie ma jednej małżowiny usznej, to czy to oznacza, że on również nie słyszy na to ucho?
duża część dzieci z zespołem Goldenhara i podobnymi zespołami pierwszego, drugiego łuku skrzelowego, które deformują czy niszczą zespoły genetyczne, niszczą kość skroniową, żuchwę i małżowinę uszną, mogą nie mieć całkowicie ucha środkowego i nie mogą nie słyszeć na, na jedną stronę, albo mają szczątkowe te narządy, więc tutaj oprócz rekonstrukcji małżowiny usznej jest oczywiście jako estetyka, estetyka, no i taka poprawa funkcjonowania społecznego pacjenta, jest tu niezbędna też rekonstrukcja funkcji, czyli my jeszcze wszczepiamy w następnym etapie, to w zależności od wskazań, albo na początku, albo później po rekonstrukcji małżowiny usznej wszczepiamy specjalne implanty słuchowe, są to kotwione do kości, w skrócie nazywane bacha, przez naszych laryngologów wszczepiane implanty, aby przywrócić możliwość stereo, stereo słyszenia u pacjentów.
Mhm. Czyli z jednej strony właśnie ta rekonstrukcja plastyczna, a z drugiej strony umożliwienie temu jedenastolatkowi tego, żeby, żeby słyszał. Wspaniała oczywiście informacja, natomiast czy ta rekonstrukcja ucha, to stworzenie tej małżowiny To będzie wszystko działo się podczas tej jednej operacji, czy ten młody pacjent po prostu, no nie wiem, proszę wybaczyć, jestem totalnym laikiem, to będzie musiało mu urosnąć najzwyczajniej w świecie?
Nie, absolutnie. Ucho już u jedenastolatka jest ukształtowane jak u dorosłego człowieka, więc tutaj już kształtujemy mu ucho na całe życie.
Mhm.
Jest to pierwszy etap, który wprowadzamy pod skórę, tak jak mówiłem, tę wyrzeźbioną chrząstkę i później w kolejnym etapie najczęściej tę chrząstkę odstawiamy, żeby przynajmniej imitowało ruchomość małżowiny usznej, tak jak u naturalnego, w naturalnej małżowinie usznej. Często też przy wielu różnych problemach, są to wieloetapowe zabiegi, nie, nie, nie zawsze udaje się wykonać ten zabieg za jednym razem, tak.
Za jednym razem po prostu. Mhm.
Mamy program taki, program leczniczy oczywiście do rekonstrukcji ucha, kiedy nie ma całkowicie małżowiny usznej. Też można wyrzeźbić taką chrząstkę, wprowadzić w przedramię i później ze skórą z przedramienia na szypule naczyniowej to ucho zamontować, przyszyć do, do, do czaszki, tak.
Brzmi jak z filmów science fiction, a to już się dzieje, to niesamowite.
Powiem więcej, pracujemy nad wydrukowaniem ucha z chrząstki, żeby nie pobierać chrząstki z żebra, tylko żeby naukowcy w laboratorium wydrukowali nam chrząstkę ucha, wtedy tą chrząstkę wprowadzić również w miejsce dawcze, bior, dawcze, czyli na przykład też w przedramię i wtedy z całym kompleksem tkankowym przenieść tą chrząstkę do miejsca gdzie, biorczego, gdzie powinno być to ucho.
Czy ten przypadek tego jedenastoletniego chłopca, którego będziecie operować, to niestety przypadek potwierdzający regułę, że to jest choroba, no niestety powszechna?
Nie, nie są to choroby powszechne, są to choroby z grupy chorób rzadkich. Zespół Goldenhara i zespół pierwszego, drugiego łuku skrzelowego jest faktycznie bardzo często w naszym, w naszym świecie medycznym występująca jako druga wada po rozszczepach wargi podniebienia.
Mhm.
Natomiast urodzeń, to, jeżeli chodzi o urodzenia, jest to jeden na trzy i pół do pięciu tysięcy urodzeń, więc jest to stosunkowo rzadka, rzadkie schorzenie. My w tej chwili opiekujemy się ponad setką takich dzieci z całej Polski.
No właśnie o to chciałem zapytać, że pewnie kolejka jest długa, znając życie i tak.
Kolejka na leczenie czy w ogóle?
Na operację.
Nie, my, nie, absolutnie. Tutaj nie ma, nie możemy tworzyć żadnych kolejek, ponieważ y, dzieci muszą być leczone w odpowiednim protokole, czyli w odpowiednim etapie życia wykonywane są pewne rodzaje zabiegów i staramy się tak robić, żeby to była jak, maszy-, jak maszyna, żeby to działało od początku do końca, więc nie ma, staramy się, żeby nie było żadnego długiego oczekiwania, żeby te dzieci nie wypadały z procesu leczniczego.
Mhm.
Po to jest stworzone całe centrum, żeby od urodzenia do dorosłości można było się opiekować pacjentem. Oczywiście te schorzenia mają swoje, y, swoje manifestacje, większe lub mniejsze. Dzieci są mniej zdeformowane lub bardziej zdeformowane, więc te dzieci bardzo zdeformowane i bardzo cierpiące są y, leczone po prostu bardzo intensywnie.
Mhm.
Dzieci często nie oddychają, trzeba y, zakładać tracheostomię, potem robić dystrakcję. Więc to jest bardzo wielo, żmudny, wieloetapowy proces, aczkolwiek jest możliwe doprowadzenie do, może nie do pełnego, ale ukształtowanie twarzy pacjenta, tak, i nadanie jej funkcji, żeby pacjent mógł funkcjonować w społeczeństwie i nie, tak jak mówiłem, nie był wykluczany, był częścią naszego społeczeństwa. Wspaniały
A oni to, oni to wszystko robią, drodzy Państwo, właśnie ci lekarze, między innymi pan Krzysztof, który jest naszym gościem. I teraz jeszcze pytanie. Ja wiem, że oczywiście do takiej operacji lekarz przygotowuje się całe swoje życie, no bo to w końcu wiedza, którą musieliście pozyskać na przestrzeni całej swojej kariery zawodowej. Ale do tej konkretnie. Może pan powiedzieć, że przygotowanie rozpocząłem na przykład miesiąc temu, dwa tygodnie temu, wczoraj.
Nie, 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 nie. Operację będziemy przeprowadzać z naszym chirurgiem plastykiem, który będzie głównym operatorem, który pracuje z nami od półtora roku i pan doktor prawie półtora roku się przygotowywał do te, tego zabiegu.
Mhm.
Zwiedził w zasadzie wszystkie miejsca na świecie, gdzie wykonuje się bardzo dużo tego typu operacji. Między innymi w Recklinghausen Clinic spędził trochę czasu. To jest taka klinika sztandarowa w Europie, gdzie się wykonuje tylko tego typu zabiegi i tam się, oni tam mają olbrzymie doświadczenie. Byliśmy w Liverpoolu, w Liverpoolu, w Stanach Zjednoczonych, w Indiach, więc wiele pracy i wiele takich poszukiwań, żeby znaleźć, nauczyć się tego po prostu. Praca na zwłokach również to jest podstawa, żeby nie ćwiczyć na materiale żywym, czyli na, na pacjencie, tak?
No toż właśnie.
To naprawdę dużo rzeźbienie na przykład w serze. <laughs>
O proszę, takie ucho trzeba wyrzeźbić w serze na początku.
Tak, bo to trzeba mieć zdolności manualne, więc specjal, zestaw specjalnych narzędzi. Tutaj chciałbym też powiedzieć, że nasze stowarzyszenie na rzecz pomocy dzieciom leczonym w oddziale chirurgii szczękowo-twarzowej i Centrum Wad Twarzoczaszki zafundowało nam zestaw specjalnych narzędzi, dłutek i, i specjalnych pomocy, które nam będą ułatwiać tą pracę, więc tutaj to jest cała, cała koncepcyjna, duża praca.
I to wszystko, drodzy Państwo, będzie działo się jutro, więc my będziemy oczywiście trzymać za was kciuki, żeby młody jedenastoletni pacjent wyszedł jak w najlepszym stanie właśnie z waszego stołu operacyjnego. A wam życzymy już teraz powodzenia, panie doktorze.
Dziękujemy serdecznie.
Krzysztof Dowgierd, chirurg szczękowy i ordynator i kierownik Centrum Wad Twarzoczaszki ze Szpitala Dziecięcego w Olsztynie, był gościem porannych pytań Radia Olsztyn. Bardzo dziękuję.
Dziękuję serdecznie.